Robisz? Co ty robisz z nim?
No.
Zostaw go!
Witamy w Złotych Piaskach. Ty, co tu robi ta Roxana Węgiel? Jak się spopielić, ale tak tylko wstępnie, nie? The R S siedem A M G.
Bengi, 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 bengi. Daj mi trochę energii. Nie chcę od ciebie pieniędzy. Wydedukowałem drogę, ale bez ciebie nie trafiłbym do Serbii.
Beszamel Bengi. Już sobie na rurce chrząstkę. Ale pięknie za zaciągasz na rurce chrząstkę.
Dziękujemy ci, Chrząstkę. Uwielbiamy twoją twórczość.
Chrząstkę gra na rurce. Mogę ci teraz pokazać, jak to się odbywa, jak to się przemienia, o co tu chodzi. Tak chrząstkę gra. On bierze długą rurkę, cienką, wsadza tu i musimy to wziąć i go wypieprzyć. National.
Nie, nie, nie zgadzamy się na to, nie. Nie.
Kto się na to nie zgadza?
No my. Ty robisz? Co ty robisz z nim?
No, no stary, trzeba się z nim pożegnać.
Zostaw go! Nie, nie będziesz go wyrzucał.
Zostaw.
Nie będziesz go wyrzucał.
No puść! No puść!
Nie będziesz go wyrzucać.
Będę.
Nie.
Jezus! <laughs> Haha, clickbait.
Ale morze, słuchajcie. Morze czarne.
Trzeba to złożyć, weź, weź to złóż. Witamy w Złotych Piaskach, gmina Bułgaryn. Słuchajcie, nikogo tutaj nie ma. Jest brzydka pogoda. Jest tylko Bengal i, je, i, i jego najlepszy przyjaciel. I mewy. I woda od pani sprzątaczki z hotelu. I co? I chcieliśmy się wykąpać, ale zobaczcie, co tutaj się dzieje. Boże, tu jest pięknie, ale jak jest słońce! Ale nie ma słońca, ale jest patol. To lepsze niż słońce. No szukam muszelki dla mojej muszelki, nie mogę się doszukać. Jakiejś takiej pięknej, jednej na siedem miliardów. Z- zajmij się robotą, zobacz. Z tym trzeba wyjechać w dół, to trzeba odstawić na miejsce do Mariolki. To serducho trzeba wziąć na pakę i do Dariusza odwieźć.
Bramki rozłożyć. Zagrać meczyk.
Meczyk to później, jak skończymy robotę, na razie robota. Z tym trzeba wyjechać, to jest na pewno.
Kuler, słuchajcie, on, on wczoraj się golił w nocy. <laughs> On się tak golił, o tak. <laughs> Dosłownie i to jest, to nie jest przyspieszone tempo. On się ogolił, zaciął dwa razy i poszedł spać.
Po co? Nie wiem. Chyba chciał po prostu coś szybko zrobić.
No z tym też trzeba wyjechać.
No ale to już jest poukładane, ładnie rozparcelowali.
No, no tak, ale to jeszcze trzeba trochę zabielić i stąd wyjechać.
Trochę zabielić, trochę spopielić. International Casino. Czy my tam idziemy ten? Wydać pieniądze?
Tak, a, a co z tymi straganami?
Których nie mamy.
Z tym też trzeba wyjechać.
Idziemy zobaczyć. Inwentaryzacja.
Inwentaryzacja, tak.
Inwentaryzacja Beszamel.
Ale mam ochotę kupić zegarek Rolexa.
Za dwadzieścia pięć lewów.
Za dwadzieścia.
Już to przerabialiśmy.
No i z tym trzeba wyjechać.
My tut. Warno tut. Nesebar. Tut. Tutaj jest bułgarskie wybrzeże generalnie. No my jesteśmy tut. Ale trochę taka słaba jakość. Ja bym to też wyrzucił i od nowa zrobił.
Z tym też trzeba wyjechać. Z tym też trzeba wyjechać.
Z tym piecuchem, nie?
<laughs> No.
Co oni tu patrzeć, popiół. E?
Z tym też trzeba wyjechać. Wszystko tutaj jest do wyjechania. Poczekaj. No.
Jezus Maria, jaki piecuch. Jak oni tutaj się, jak się odbywa ten popiół?
No revolution.
Jak się odbywa tutaj tworzenie tego popiołu? Słuchajcie, musimy się tego dowiedzieć dzisiaj.
O, gdzie się to odbywa? Chyba tu się to odbywa.
Jezus.
Tutaj się spopielają.
Tutaj yy, tworzą popiół i chuchają dymem.
Tak, pa y, patrzcie. Robią to w taki sposób. Jak się spopielić, ale tak tylko wstępnie, nie?
Nabieracie chrząstkę popiołu.
Popiół. Tak. Taką całą.
Chrząstkę.
Taki popiół.
Tak.
Zabielony już jest trochę.
Świeży popiół.
Tak. Trzeba to sobie obsypać na głowę.
Na jajko nakładamy.
Tak, nakładam sobie na, na, na jajko.
O, <laughs> spopielił się teraz.
I teraz już jestem dorosłym popielatym.
Jesteś już spopielony. Wow, tak to się odbywa.
Tak.
Słuchajcie widzowie, to jest eureka. Może na razie tego nie widać, ale my właśnie dokonaliśmy czegoś wielkiego. I zmierzaliśmy do tego bardzo długi czas. <laughs> I w końcu się udało, patrz, spopielona głowa, spopielone jajko. <laughs> To się właśnie tak odbyło.
Jak się spopielić?
Gratulacje, dziękujemy ci, piecuch. Teraz możemy cię wyczyścić i zamknąć.
Dzwonią do mnie z tej budowy, z tej budowy, dzwonią do mnie z tej budowy, z tej budowy. A to już powinno już jechać.
To już powinno się palić. Oto.
Z tym też trzeba wyjechać. Ale swoją drogą, słuchajcie, znaleźliśmy takie pamiątki, które, bo ja chcę kupić jakieś pamiątki dla moich bliskich w Polsce. I znalazłem takie coś, patrzcie. Tutaj się to zakręca, nie? Się odkręca. I się... I tu jest eliksir miłości. Gdy twoja wybranka wypije go, musisz nie, niepostrzeżenie wrzu- wrzucić to, wlać do jakiejś herbatki albo do jakiegoś drineczka. Ona to wypije i w mig się w tobie zakocha.
Zakocha i to do końca życia będzie wierna.
I będzie wierna, i będzie piękna, i, i, nie, i, i nie będzie tyć wcale. Wow.
A no, jak za dwieście siedemnaście lewów.
To jest pół koła polskich złotych.
<clears throat> No, pięć stów, bez kitu, wow.
Słuchajcie, no jest, jest dużo roboty do zrobienia, ale tutaj już e, na szczęście udało się dokoptować ludzi i robiony jest wyjazd, patrzcie. Tutaj już pakują, tutaj są dy paczker,
To powinno stąd wyjechać? To już dawno powinno wyjechać stąd.
tutaj jest paczker, patrzcie, są zapaczkowane.
A to jest garmażer.
Tutaj inwentaryzacja.
No, closing my shop.
Closing shop.
Yes.
A, for, for, uh,
Okay.
For season.
ah, but only for a season.
Okay. So you are working here only in the season.
Next. Yes.
Okay.
Winter don't have people.
And and when you coming back at April?
Winter don't have people, yeah.
Yes.
April.
April.
April fifteenth.
Okay.
Okay.
Easter. For Easter it's open.
Uh-huh.
Brother, how much for this?
Oh, I don't know. Nakas.
<laughs> Okay.
Okay. Thank you.
Okay, take care, brother.
Take care. Good luck. O, rolatki.
Tutaj jest jakiś ten słodycze bułgarskie.
Od, od, od garmażera.
Garmażer, franczyzer. Słuchajcie, wszystkie te paczki będą pełne, zapakowane na, na przerwę w sezonie. A w kwietniu, piętnastego kwietnia przyjeżdża tu dispatcher, wszystko rozparcelowuje i rozkłada z powrotem.
<laughs>
Prawda? Ili nie?
Prawda, a potem przyjeżdża garmażer.
<laughs> Rozkłada swój garmaż. <laughs>
Cześć piękny. Cześć. Przyjmij piąteczkę. Ale cudowny. Wróbelek malutki. Co tam powiesz?
To jak on jest taki... Jak on jest taki oswojony, ty?
No. Cześć. No cześć. Tobie zimno chyba trochę, co? Może ci przygarniemy. Chodź, wejdź mi na rękę. Wejdź. Nie chcesz, ale, ale cudowny, prawda Piotrze?
Jest wspaniały. Kanareczek, wróbelek.
Lubię ludzi. To co, na obiad go bierzemy?
Chcesz go zjeść?
Tak.
Myślę, że nie nada się na garmaż.
<laughs> Musimy się spytać dismażera, czy w ogóle potrafi takie smażyć. <laughs> U, usłyszał to i spieprzył.
Tak, o, dysmażer!
<laughs>
Ale jest wielki slime, słuchajcie. Splasher.
Splash. Ale twarde, ty. Le. Ale w ogóle, widzisz taki niebieskawy kolor?
Tutaj zwisają frędzle.
To jest Frędzley. Biedna meduza. Ty może wrzucimy ją z powrotem do wody.
Meduzent.
Ja myślę, że tu będzie dobrze na ławeczce. Czekaj, niech sobie siedzi. Rozciąłeś?
Tak.
Da się wejść do środka?
No.
Ale galareta. To jest żelatyna wieprzowa. To jest żel.
Wiedziałem, że...
Ratraker. O, Benji.
Ty, co tu robi ta Roxana Węgiel? Ona ma takie wielkie bimbos?
Tak, ono ma cekinowe słuchawki.
To jest na pewno jakiś Niemiec. To jest oczywiście Franczyzer. Tu już go widać. To jest jakiś wieprzow. To jest Pamela Manterson. A to jest Roxy Węgiel. Ale kobiety, wszystkie jesteście piękne. Wszystkie jesteście piękne. A najlepiej wyglądacie, gdy jesteście nagie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Żartowałem, ubierać majty.
Jest tak szaro. Ludzie tutaj się zmagają z, ze smutkiem e, i są samolubni bardzo. Nieufni. Jest szaro. Szara pogoda, szarzy ludzie.
Szara kurtka.
Beton jest coraz bardziej szary i to zarasta po prostu wszystko, nie? Zasklepia się i wygląda na to, że będzie po prostu tylko gorzej.
Zgadzam się z moim przedmówcą. Dziękuję.
Raczej tu nie wrócę. Ewentualnie, jeżeli miałbym wrócić do Bułgarii, to tam w bułgarskie góry gdzieś, gdzie występują te takie niesamowite stroje tradycyjne i maski tradycyjne. Tam może być fajnie, nie?
Wkleimy wam. Wkleimy wam, o jakich maskach mówimy, bo naprawdę są intrygujące.
Jest to, to wygląda niesamowicie, tak jak niesamowita tradycja. Ale poza tym naprawdę Bułgaria Bułgaria już po prostu jest odhaczona i całe szczęście, nie?
Out. Wow, fishes.
A, tutaj się nogi macza.
Fish spa.
Hello.
Hello, brother. Mm.
Killing him foods.
Healing?
Yeah. When they eating you all.
Aha, aha.
Masz takie bardziej aksamitne stopy.
Okay, more soft. They are more soft because of this.
Yeah.
Anyone came here now?
Sorry?
Eh, like, you have a clients now?
No, no, no. <laughs>
But uh, two days ago, three days ago, yes?
Yeah, yeah, yeah. Every day, whole summer, every day.
And but but the end uh, in this time, in the end of the summer, you you have no clients.
Have client. Yeah. No, there's no nobody here.
Mhm.
It's cold. You need to be crazy.
Siema, słuchajcie. Choister się strasznie kozaczy, mówi, że jest dobry w tą grę. Ja uważam, że jestem dobry w tą grę. Eee, no i nasz czas sprawdzianu. Jesteśmy już po pierwszym secie. Nie, po dwóch pierwszych setach. Jest jeden jeden, słuchajcie. Jest jeden jeden.
Jeden, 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 jeden.
Tak. No i czas na trzeci set, yy, rozstrzygający. Zobaczymy. Piszcie w komentarzach, kto jest większym Bengalem w ping-pongu.
Tak, i kto jest glow-uperem?
A! Za wolny jestem.
Tak, musisz szybko, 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 szybko. cztery, dwa, zero. Glow-uper. A! cztery, trzy.
A!
Kurde, sześć, dwa. Dawaj, halo. Ale kurwa! Przy, przy ten, przywidowałem. Sześć, twoje. Bengal!
A!
dziewięć, dziewięć, siedem moje.
No kurde,
Setowa.
Dawaj, dawaj. Meczowa.
Aj!
Przestrzeń. dziesięć, osiem.
dziesięć, osiem.
Risk one. A.
dwa, jeden, panie.
Dobra, dobra.
Ostatnia. I na kolację. To się... No, ostatnia.
No dobra, no Bengalski wygrał, no dwa jeden, no.
No jestem lepszy, no. Jestem lepszy.
dwa jeden. Słuchajcie, było bardzo blisko, żeby drapnąć Bengala, ale, ale niestety poszedł górą.
Glow Upper. To ja.
No, dwadzieścia trzy do dwudziestu jeden.
Tak. Bengal!
Uwaga, nie podchodźcie tutaj. Tutaj Basza je.
Nie przeszkadzaj mi, konsumuję. To jest wasza.
Znowu zaczynamy rozpiździel, nie?
<laughs> Na nowo i na nowo i na nowo. Słuchajcie, ile to może trwać? To właściwie to jest dopiero drugi raz, więc to jeszcze nie jest reguła, ale, ale może się zaraz stać. Idziemy palić z Drakulą, słuchajcie. Ale teraz wiedzie, kurwa.
Na żadnym nie byłem ani razu, ale ze mnie jest pilny uczeń, student. Czy do mnie?
Yo.
Proszę zniżkę pięćdziesiąt jeden procent dla
Varna. Creature Meadows, witamy. Witamy w Imperium.
Mieliśmy nie pić i nie pijemy, bo to nie jest alkohol, to jest woda. A to jest cytryna, a to jest tylko dekoracja. Ty Shakir!
Patrzcie, widzowie, co tu się odbyło. To jest e, bojownik marszruty.
The R S siedem A M G Real Bengal.
On jest z armii Drakuli.
Sami Drakuli, tak.
Drakulis. O Jezus.